Ostatnio w internecie działo się bardzo dużo dziwnych rzeczy. Jedni kładli innych do spania. No, w dosyć dziwny i niecodzienny sposób. Inni zamieniali się w bossa z Diablo dwa z aktu pierwszego, a inni grozili liściem innym osobom na wywiadach.
Słyszałem, że Dis trochę trenuje.
Mam go na liście, a nie będę z nim walczył.
I właśnie na tym się dzisiaj, widzowie, skupimy. Ze względu na to, że w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najbardziej przewalone wywiady, które miały miejsce na High League. I nie tylko, w sumie Fame M M A też będziemy liczyć. Wszystkie są gigamocne, widzowie. W większości z nich nawet nie widziałem, więc przy okazji sobie zareagujemy na nie. Oraz, widzowie, przy okazji będziemy się wspólnie świetnie bawić, ze względu na to, że jest to odcinek interaktywny, w którym to będziemy zgadywać i dopasowywać osoby do sytuacji, czyli po prostu będziemy zgadywać, kto co powiedział. Będziemy mieli odpowiedź A, B i C. O subskrypcji, o lajku przypominać nie muszę, bo jesteście mądrzy widzowie, chyba dobrze wiecie, co macie robić. No i lecimy, widzowie, w takim razie. Nitro w jednym z wywiadów powiedział, że zapomniał wejściówki na galę dla Takefana. W jaki sposób postanowił to oznajmić? No zapomniałem o wejściówce dla Takefana, ale na szczęście udało nam się najebać ochroniarza i nas sto procent nitro, to musi być sto procent nitro, naprawdę. Ja rzeczywiście zapomniałem wejściówki na galę, ale zadzwoniliśmy do Wojtka Goli i nas puścił. Oj, tutaj coś śmierdzi, widzowie, nie ta gala, nie ta gala. A tak w ogóle to zapomniałem wejściówki dla Takefana, ale podaliśmy się za Marcina Dubiela i nas puścili. Niestety zapomnieliśmy o wejściówce dla Takefana i przebrał się w ciuchy do ćwiczeń i wszedł jako zawodnik, który ma zaraz zawalczyć. Widzowie, wasze odpowiedzi oczywiście piszcie w komentarzach, rozpiszcie sobie tak jeden, dwa, trzy, cztery i tak do dziesięciu i dawajcie odpowiedzi. Zobaczymy, kto trafi jak najwięcej. Proszę mi tutaj nie oszukiwać, okej? Dzięki, dzięki widzowie, nie bądźcie śmieciami, jok, dzięki. Zobaczmy, co Nitro powiedział. O, o, o.
Tak szczerze to nie, ja rzeczywiście zapomniałem wejściówek, ale zadzwoniliśmy do Wojtka Goli i nas wpuścił.
Aha.
Mhm.
Więc nie było ten, nie było żadnego problemu.
Muszę koniecznie z nim wywiad zrobić. Mam nadzieję, że nie ucieknie tak szybko. E, I która walka najbardziej ci się podobała? No co się śmiejesz?
Nie, cieszę się po prostu, że
O nie! Najlepsza polska dziennikarka. Siema, jesteśmy na High League, zadzwoniliśmy do Wojtka Goli. Z czego się cieszysz? No kurwa, nie mam pojęcia. <laughs> No ale udupiłem punkta, widzowie. No mam nadzieję, że przynajmniej wam się udało. Potężny Nitro, potężny wuja. Walnął dziennikarkę w chuj. No ale ją to chyba łatwo walnąć w chuj. Kiedyś pojechałem na wesele i pierdolnąłem na raz trzydzieści shotów. Kto to powiedział? O Jezu, o panie. Meduza. Meduza to jest taki wariacik trochę, ale czy trzydzieści shotów przydupił? No myślę, że Meduza byłby osobą, która by się tym pochwaliła. Big Jack? No nie wiem, widzowie, mi się wydaje, że jakby Big Jack przydupił Big Jacka i wywalił po prostu trzydzieści shotów na raz, no to chyba już by go nie było w tym świecie. Bonus B G C... No nie, no to musi być bonus. Maciej Rataj... No nie, to jest bonus sto procent. Bonus B G C sto procent, widzowie. Lecimy ku... tu. No nie, no i chyba... Czy to Rataj?
No teraz muszę...
Jak będziesz trenować?
Aha.
No, pijąc jakoś, wiesz co, no nie wiem, no bo to zależy, czy tam jakie zadania są, czy jest to picie na czas, czy jakieś tam, wiesz co, będę sobie, nie że szedł w melanż, tylko sobie pach, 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 tam nie wiem,
Aha.
Mhm.
pięć shotów na szybko trzeba wypić, czy dziesięć, wiesz co. Kiedyś pojechałem na wesele, usiadłem z takimi chłopami wielkimi po sto trzydzieści kilo i pierdolałem naraz trzydzieści shotów, więc myślę, że mogę r***ać w tej grze, nie?
O!
Później na, zacząłem, czuła mnie łapać faza, nie? I poszedłem na dwór się przewietrzyć i już ogólnie.
I było w porządku.
Spoko. No, było w porządku.
No i normalnie, widzowie, rzeczywiście. trzydzieści shotów przy... Wystarczy potańczyć, wyjść na zewnątrz. No i faska schodzi szybciutko, pyk, pyk, pyk. <laughs> No ale jak mi do dupy idzie, widzowie. Znowu punkta mi się nie udało. Dobra, lecimy dalej. Ja słyszałem, że Dis trochę trenuje. W chuj mam, mam go na liście. <laughs> sto procent Japczan to jest. Japczan, Xayoo, Popo, David Tibiński, zadymiarz. Japczan, widzowie. No ja już widziałem, że Norbi dodawał też relacje i tak dalej. No ja myślę, widzowie, że może coś z tego ciekawego wyjść. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście walkę Japczan versus Dis. Mi się wydaje, że to by było naprawdę ciekawe zestawienie.
Dobra, Japczani, kurde, no teraz ty wygrałeś, to ty masz głos. Kto kolejny?
Oho.
Leksiu. Mówię
Czemu Leksiu?
Leksiu?
to pierwszy raz, Leksiu.
O kurde.
Bo Leksiu jest k***a, gruby, ma problemy tak jak ja miałem i ja go chcę z nich wyciągnąć, z problemów.
Jest pod... O!
Tak? Tak.
Ale jak Leksiu ma problemy? Co ty p***lisz, Japczan? Kto się tak kur... wpierdoli potężnie? A poza tym nie wiem, no mi się wydaje, że jak Leksiu idzie, to każdy wie, że to idzie Leksiu. <laughs> Nie dlatego, że się ziemia trzęsie, tylko po prostu Leksia widać. Leksiu się rzuca w oczy. Mi się wydaje, że to jest taki charakterystyczny szczegół. Znaczy, kur... nie jest szczegół w sumie. Duży szczegół. O, może tak. Pozdro, Leksiu, dziękuję, że dodajesz na I G S, że fajne filmy robię. Ja doceniam. Jakby tak wszyscy twórcy, którzy oglądają, napisali teraz komentarz. O, ciekawy kto by wyszedł z szafy teraz. <laughs> Się przyznał do tego, że tutaj siedzi, ogląda, co?
Chodzi Leksiu.
Leksiu?
Leksiu musi, ja mu wyciągam pomocną dłoń, wychodzimy, walczymy, on też chudnie, on się bierze ze siebie, ła, wszystko mnie boli.
O.
No, a ja słyszałem, że Dis trochę trenuje.
Ała, jak mnie wszystko boli.
To mam k***a, go na liścia, nie będę z nim walczył.
Uuu, ostro.
Oj, oj, oj.
Nie ma problemu.
<laughs> Nie ma problemu. Ja przed już wtedy wiedział, że to zrobi trochę wyświetleń im na YouTubie. Tak, o kurde, co w dwa dni? Miły ten Japczanek, widzowie. Chcę wyciągnąć kolegę z problemów. Tutaj proszę bardzo, trzysta tysięcy wyświetleń dla kanału. Nie ma problemu, bardzo miły chłopak. Tylko biedny Norbi. Ale ja bym chciał, widzowie, zobaczyć, czy Norbi na strzała. Mi się wydaje, że Norbi na liścia nie zejdzie. Pamiętajcie, widzowie, Norbi to jest bestia, a bestii na hita nie da się załatwić. Znaczy, zależy jak mocno masz pierdolnięcie w łapie. Na pewno na mojego nie. Ja jedynie, widzowie, to tak mogę pac, pac wam zrobić. Za to, że debilami jesteście. Bo na przykład niektórzy jeszcze suba nie zostawili na tym. No nie, no nie wiem, jak to może być, widzowie. Co się wczoraj wydarzyło z trenerem Bonusa? Jak odpowie rozmówca? A, bo tutaj na pewno jest Amadi Ferrari, tak? No najebałem mu, bo cwaniaczu, co dodać więcej? Poślizgnął się, bo tam śliskie podłoże było. Dywan, wiesz? Sorry, mordeczko, ale ja nie jestem Amadeusz, pomyliłeś się. Nie wiesz, pijany był, przewrócił się sam. Oj, widzowie, mi się wydaje, że to nie było pijaństwo. Mi się wydaje, że to było... A, może nie powiem tego na głos, bo zostanę jeszcze pijany. Mi się wydaje, że nowy je mu, bo cwaniaczył, co dodać więcej. Ja obstawiam to, widzowie. Let's go.
Amadeusz, co się wczoraj wydarzyło z trenerem Bonusa?
Oho.
Poślizgnął się, wiesz, bo tam baka śliskie podłoże było, dywan, mata, coś takiego.
O nie! No ślisko było, widzowie, w sumie rzeczywiście, może się przewidziałem. Ale że ja tak łatwo uwalam sobie te punkty, to jest niesamowite, widzowie. W sensie naprawdę, boli mnie dupa. Wychodzi moja ignorancja i bycie śmieciem. O, nie oglądasz wywiadów. Jak ty ku... możesz prowadzić kanał, prawie milion subów na YouTubie, jak ty nie wiesz, co się dzieje na YouTubie? A, no, mogę. Kto przerywa wywiad z Nitrem i wyzywa go do walki? Wardęga, Carlito, Lilmasti, Monika z T V Reklama. No nie wiem, widzowie, Carlito myślę, że nie, Lilmasti myślę, że nie. Monika z T V Reklama? A kto to jest Monika z T V Reklama, widzowie? A to jest Monika z T V... <laughs> Aha, dobra, okej. Najlepsza polska dziennikarka. Czemu ktoś tutaj arbuzy wstawił, jak się bonus patrzy na arbuzy? Kurwa, owoców nigdy nie widział? Aha, widzowie, bo to dziewięć miesięcy temu było. To to jest w listopadzie, a jak wiecie, w listopadzie ciężko arbuzy, widzowie. Bo jest zima po prostu, arbuzy nie rosną wtedy, więc bonus prawdopodobnie wtedy, wiecie, był zdziwiony, że o kurde, dwa arbuzy widzi. Tak czy jak, widzowie, kto przerwał wywiad? Ja obstałem, że Sylwester Wardęga. No, Sylwek to jest taki, że on po prostu wali teleporta i jest. Po prostu, kurwa, nie wiem, co mam powiedzieć. Bierzemy w takim razie. Let's go. O, zobaczmy, czy przyleci rzeczywiście.
Rzuca się jak taka kocica.
O, leci chyba.
Więc no.
Leci chyba, widzowie.
Dziwnie to zabrzmiało.
Co?
Że naskoczyła na ciebie natsu.
No ale to... No, no, no.
Żem zaczął.
Haha, jeb... Chłop i baba. Bo wy wiecie, o co chodzi.
Z, z, znaczy, no tak ona naskakuje, nie? Ripostuje za każdym razem.
Ze...
Walczysz czy nie walczysz?
O!
Wal?
Ale widzisz, unbo Unboxall, Unboxall nie walczy, teraz masz, teraz masz łatwego przeciwnika.
O!
A nie, on i tak zawsze, raczej cię pobija, tak szczerze, bo sobie przypomniałem, że to Wojtek z Vibrosów, a nie Unboxall.
O nie!
Chociaż muszę ci powiedzieć, że tak jak po pierwszej walce nie miałem za dobrego zdania o twojej walce, tak teraz widzę na treningach, bo oglądam te storki, że wygląda to lepiej.
O kurde.
Nie, jest duży postęp.
Ja bym chciał, widzowie, taką walkę zobaczyć. Nitro i Wardęga. Myślę, że takie dwa najpotężniejsze aktualnie głosy w internecie, jeśli chodzi o gdzieś tam komentary i ogólnie wyjaśnianie pewnych spraw i pewnych osób. <laughs> No myślę, że to by było mega ciekawe. Atakują mi biednego Pawełka z piwnicy. Pawełku, tyle rzeczy niszczyłeś, tyle rzeczy rozpierdałeś. Czemu nie chcesz kolegów na gali rozpierdolić na przykład? Tak czy jak, widzowie, punkt zaliczony, bardzo fajnie. I lecimy dalej. Don Kasjo, król, jak ci się podoba na gali High League? I mamy tutaj odpowiedzi. Dla ciebie pan Don Kasjo, król debil. O Jezu. No najbardziej dotychczas podobała mi się walka kobiet, bo one to się bić nie potrafią. Do kuchni. O nie, nie wolno tak. No najbardziej dotychczas to mi się podobała walka tych maluchów. <laughs> O nie, jakie to jest pogardliwe. Nie mówi się maluchów. Ej, a w sumie, czy obraźliwe jest, jak mówisz do karła na przykład, znaczy, o Jezu, do niskorosłej osoby, na przykład, że jest krasnalem? Krasnoludy były potężne, widzowie. Krasnoludy miały mocny łeb. No i na początku jak WoWa się grało, to się brało tego dwarfa, żeby hunterem być. Hunter zajebisty, widzowie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mi się wydaje, że to nie jest obraźliwe, no ale mm, ludzie z Twittera mogą inne rzeczy <laughs> powiedzieć. Nie podoba mi się gala, bo nie walczę na niej, a bez mojej walki żadna gala nie powinna się nazywać galą. Nie no, to brzmi jak Don Kasjo, naprawdę. Don Kasjo ego top. No nie no, akurat taka prawda, widzowie. No ale co, gość wygrywa sobie, rzeczywiście robi te dymy i tak dalej. Nadaje się na tę galę, no potężnie, potężnie. Za każdym razem też mocne są te walki. Myślę, że mogę celować w to.
Don Kasjo, król, jak ci się podoba na gali High League?
Na razie spoko, chociaż no najbardziej z tych dotychczas to mi się podobała walka tych ma maluchów. To jedyna taka fajna, ciekawa, dynamiczna.
Walka maluchów. No i kurwa, nie zgadłem znowu. Do dupy sytuacja, widzowie. Walka maluchów się dla mnie podobała najbardziej. Ej, ale wymyśliłem coś teraz. No bo walka maluchów, co nie? No bo wiecie, auto maluch, co nie? Jest takie. Ale sumo samochodów, wiecie, w G T A San Andreas na przykład na multiplayerze, no to się brało i na przykład grał się tryb sumo, co nie? No i wtedy się innymi autami spychało inne auta z takiej, tej, z takiego spotka dużego, wiecie o co chodzi, widzowie, nie? No i chłopy by na przykład były takimi maluchami, co nie? W sensie jeździliby takimi maluchami na przykład i by się spychali i tam na dole by mieli poduszki i tak dalej. Niezakręcona trochę jesteś, to normalne przy i tutaj ksywka. Kurde, ej, to, to mi nic nie mówi. Przy kim może być taka zakręcona nasza pani dziennikarka? Maliku, Dicho Orangutan. Kto to jest? Dicho Orangutan, widzowie. A to tego, małpka jakaś. A, wszystko jasne, ale że tak przy małpce, widzowie, być zakręconym, mi się wydaje, że nie bardzo, co? Józefie bratanie i trzy przy Alberto. Ostatnio obejrzałem takiego shortsa na YouTubie, który sobie krąży teraz, że jest właśnie Alberto i Józef obok siebie, co nie? I tam dla jakiegoś radia, chyba S K coś tam mówią, wiecie o co chodzi. A ja wcześniej myślałem, widzowie, że Józef Bratan to jest jedna osoba z Alberto. I że Józef Bratan to jest jego imię, nazwisko, a Alberto to jest jego ksywa. Tak, jestem z... Przepraszam. <laughs> No więc turbo zdziwiony byłem, jak zobaczyłem chłopów takich samych obok siebie. Ci oni są mega podobni, nie? Ale to chyba bracia są, prawda? Czy ja znowu pierdolę jakieś głupoty, widzowie? Konfrontujcie mnie w komentarzu, jak jestem śmieciem niedoinformowanym. Ok, dzięki, dzięki. No mi się wydaje, widzowie, że przy Maliczku, no musi być Maliczek Montana, co? Czy nie?
Jejku, chyba już o co chciałam, to spytałam.
No nie, no
Bardzo
Nie no,
kurde, nie.
dziękuję.
widzę, że zakręcona trochę jesteś. To normalne. Czyli orangutan. Hej.
No to nieźle.
Bardzo dziękuję, miło mi było i pozdrawiam.
Hejo.
To widzowie, no niestety, ale sadgę sytuacja, znowu nietrafione zostało. Ja lubię zapaśników, ale tutaj no wyjebego po walce. O kim są te słowa? Bonus B G C, Japczan, Lilmasti, Big Jack. No to są mocne słowa, kurde. O kim są te słowa? Jakbym wiedział, kto to powiedział, to może by było łatwiej, widzowie. Ale no nie jest powiedziane, więc no lipa, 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 co? Przyps trochę sytuacja, bo do dupy mi idzie dzisiaj. No mi się wydaje, widzowie, że Big Jack trochę, no zaczął tańce Fortnite robić jakieś dziwne. No i tak zaczął taki... Wykręcony latał od początku, no nie wiem, widzowie, nie wiem, mi się wydaje, że Big Jack, Big Jack mi się wydaje.
Jak cholera, ale e,
O, Isamu? Oho, co Isamu powie, idol?
no okej. Ja lubię zapaśników, ale tutaj Lilmasti e, wyje go, nie?
Oho. O kurde.
Dzisiaj aktualnie mamy moment w życiu, w którym wypier go dla pani Lilmasti i będzie wyzywała cały świat teraz do walki, nie?
A, no to tak.
Mnie ten, ja ją ogólnie lubiłem do momentu, aż nie zaczęła grać, nie?
To prawda, widzowie, to prawda.
Grać kogoś, ro- wchodzić w rolę.
Kogoś, kogoś kim nie jest, no. No zobacz, jak ona wychodzi do walki, jak ona po walce o tym. To nie jest... Ja nie mogę na to patrzeć, mnie mrozi, nie?
No, no, mnie też mrozi.
Także...
Szymon Idol zawsze powie dobrze, widzowie, naprawdę. Ja po prostu jak widziałem, jak ona wychodzi i taka, mm, takie wiecie, gały wypierdolone, co nie? Skrzydła to tam ch**, co nie? Zawsze można zostać bossem z Diablo Andariel, wiecie o co chodzi, widzowie. Bardzo fajnej temy można z niego dostać po roz... dlatego myślę, że, że tutaj walka ustawiona, bo ciężko im było zaprogramować, żeby z niej coś wypadało. No, jestem bezbekiem, przepraszam, widzowie. No ale tutaj prawda, widzowie, no ci niektórzy ludzie po prostu taki, tacy wystrzeleni. Ja rozumiem, adrenalinka, wiecie, emocje, wszystko, co nie, masa ludzi, tysiące, nawet nie wiem, w milionach może osoby oglądają, można się zestresować, ale po prostu jak, jak ktoś tak lata, no to to się człowiek zaczyna martwić trochę, co? Mhm, no jest zmartwione, widzowie, wtedy. Ile razy Maciej Rataj wypowiedział słowo ku... podczas swojego wywiadu dla Moniki Laskowskiej? No nie no, proszę, naprawdę? siedemdziesiąt jeden, sto, sto dwadzieścia, sto... Jak? Jak? Ten człowiek by nie mógł dnia bez słowa na K zrobić. Jak na przykład ten człowiek.
Jaki piękny wieczór, kur... O, no i koniec.
Ja nie mam pojęcia. Ja obstawiam, że siedemdziesiąt jeden, bo to jest taka, wiecie, niekonwencjonalna liczba. Napiszcie w komentarzu, widzowie, ile.
Maćku, co poszło nie tak?
Dobra, robimy tak, widzowie.
Kur...
Z grubej rury.
Wszystko. <laughs> Wkur...
Z rury, dawaj.
Nie, byłem wkur... już teraz trochę mi ciśnienie opadło. Kurwa, najbardziej bezsilność, to, że jak faktycznie wchodzi w te nogi, tyle trenowałem, tak jakby wybronię tego wszystkiego. I no nie mogłem nic zrobić, to jest po prostu... Mam tyle sobie siły, tyle agresji miałem pod sam
No nie mogę po prostu. <laughs> Miło posłuchać inteligentnych... <laughs> No nie mogę. Ach, dobra, widzowie, pora podglądnąć w takim razie ile. Odpowiedź A, czy mieliśmy rację? S? No i łatwiutko, widzowie, widzicie? Ja jestem mądry, ja tutaj wykminiłem spisek. <laughs> No, wiecie o co chodzi, widzowie. Tak czy jak, widzowie, ja cały odcinek miałem mokrą koszulkę, bo mnie też dopadał. Wleciałem szybko nagrać to dla was. Wysuszyłem włoski, umyłem się. Znaczy, umyłem się, wysuszyłem włoski później. Więc możecie zostawić oczywiście lajka, suba z dzwonem, widzowie, na sam koniec. Przy okazji napisać, kto był waszym faworytem na ostatniej gali. I to tyle.
Dziękuję, tutaj Instagram, Twitter, kanał Roblox. W ogóle widzowie, zostawcie tam też suba mocno, tutaj możecie nacisnąć, bo pięćdziesiąt koła tam zaraz bijam. Tak samo kanał C S G O jest tutaj, osiemdziesiąt koła zaraz, więc widzowie możecie dupnąć. Nawet jeśli nie będziecie oglądać, to i tak możecie zostawić. Ok, dzięki, dzięki. Nara. Nie dajcie się, nie zesrajcie się, widzowie. Pop.